Yo, kim ty jesteś?
Ja jestem Tomik, a ty kim ty jesteś? Jakby nie znam cię, człowieku.
Ja jestem Brawo pięć dziewięć, ale co ty robisz? To jest mój świat na single player.
Nie, bo to mój świat, jakby no, byłem tu pierwszy, tak mi się wydaje.
Ja no ja widzisz, ja tu już mam domek i tak dalej, a ty tu się pojawiłeś tak trochę, wiesz jak?
Ja chciałem po prostu nagrać normalnego, chciałem normalnego survivala nagrać dla znajomych, znaczy dla widzów moich.
Przepraszam. Przepraszam. Okej, chodź ze mną, okej? Idziesz ze mną.
Do, dobra.
Tutaj, y, bo ja nie wiem, kim ty jesteś, co ty tu robisz.
No ja też nie wiem, kim ty jesteś.
I ja muszę to ustalić na moim jakby urządzeniach, na moich kompach.
Co to jest? Co to jest?
Wejdź tu. Idziesz tam. Wejdź tam, proszę cię.
No dobra. Wejdę, niech ci będzie.
Dalej. Chodź. Oddaj wszystkie itemy. Do skrzynki.
Jedzenie też?
Jedzenie możesz sobie zostawić.
Proszę.
Okej.
<coughs>
Wejdź tam. Oj. <clears throat> Ja pół... Wejdź tu.
Dobrze.
Ja kliknij w łóżko, ja pójdę tylko do toalety i musimy pogadać, co tu się dzieje.
Dobra. Widzowie, widzowie, co tu się dzieje? Jakby no, pomocy. Musimy jakoś stąd uciec. Nie wiem jak jeszcze. Kim on w ogóle jest? Tego też nie wiem. Kurde. Musimy jakoś stąd zwiać. Może gdzieś tu jest jakieś przejście, coś. O, mamy coś. Dobra, widzowie. Uciekamy stąd. Kurczę. Uciekamy stąd, widzowie. Jakby no, nie wiem, kim on jest. Ale na pewno nie, tu nie zostanę na dłużej. Musimy jakoś uciec. Mam nadzieję, że on tylko mi tu nie przyjdzie. Bo będzie wtedy przypał, widzowie. Jakby no... Widzę go na minimapie, pewnie się wkurzy. O Jezu, krew. O, więcej krwi, naprawdę. Wykop dirta i uciekaj, może tobie się uda. Tego. Jezu, dobra widzowie, wolność, wolność widzowie. Widzowie, uciekliśmy mu. Kim on w ogóle jest? No, ja go nie znam, no. Straciłem kompletnie pamięć, nie, nie wiem, nic nie pamiętam.
Widzowie, musimy stąd chyba uciec. Albo musimy, zobaczmy, czy ma coś w skrzynkach, czy nie. Wiem, że to jest dosyć ryzykowne, żeby tam wrócić. Ale no, bez itemów się nie wybiorę tam na pewno. Um. Jezu, zombie, ja pier... Przepraszam, widzowie. Laga dostałem, ale sprawdzałem, czy wam się film nagrywa. No nie mogę zginąć. Bo wtedy przypał będzie, a wtedy to mnie na pewno znajdzie. Mapel, no nie ma żadnej broni, kurczę. Nie wiem, poczeka, poczekam tu może na niego. Może to, może da się to jakoś dogadać z nim. Oby. <clears throat> Więc nie wiem, no musimy poczekać, widzowie. No, jakby no... Nie wiem, kim on jest, nie wiem, czego chce, no i... No, chciałem po prostu nagrać dla was film, jak zwy zwykle, jak zwykle coś się dzieje. Tam spotykam Krystka, Blue, a, albo nie wiem, albo są jakieś dziwne postacie, nie? O, idzie to chyba. Dzień dobry. Kim on jest? Jakoś nagle ucichł, widzowie, jak więc jakby...
Czemu, czemu miałeś poczekać na mnie, czemu uciekłeś?
Bo nie będę siedział w więzieniu za nic.
Nie było więzienia.
Jak to nie... To było w więzieniu. Inaczej tego nie nazwiesz.
Nie było.
Było.
Y, nie było.
Było.
Nie było.
Tam na końcu była krew i ktoś był tu przede mną.
Nie wiem kto. Nie widziałem tego ktośa.
Tam była krew i czasz...
Dobra.
Tam była krew i czaszka i mu się nie udało uciec.
Dobra, słuchaj mnie, chodzę. Teraz na poważnie.
Dobra.
O, jakby ja jestem Brawo, okej? Możesz na mnie mówić Krystek, możesz na mnie mówić Brawo. Ja tutaj jestem już od ponad dwudziestu dwóch dni.
Creeper. Ja, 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 chcia, ja po prostu wczoraj zrobiłem świat i wbiłem i tyle.
Aj. No, ja jestem Brawo, jak już mówiłem.
Ja jestem...
No i...
Jestem Tomik.
No cześć. No i sprawa wygląda tak.
Cześć.
Jakby naprawdę dziwnie się czuję z tym, że jest ktoś na moim świecie single player. Zdziwiłem strasznie, jak cię zobaczyłem. Musiałem cię dać do tej celi, ponieważ no, byłeś nieznajomym, tak? Ja, ja nie chciałem, żebyś ty gdzieś uciekł ode mnie. Bym po ciebie wrócił zaraz. No i sprawdziłem tak. Słuchaj, ja nagrywam na YouTube'a odcinki. Ja jestem YouTuberem.
No ja, ja właśnie zacząłem wczoraj.
O! Okej. E, no i ten. To jest moja taka oaza spokoju. Jest tu mój domek, jest tu moje jeziorko takie. Jak widzisz, mam tutaj moje trzy zwierzaczki. Lobiego, Lobi, Bobby oraz Parotka. Na razie jeszcze nie ma imienia. Niestety. No ale tak. To jest mój domek.
No fajny.
Nieoświetlony, ale na razie dam po prostu pochodnie, tak.
Tak. Fajny.
Chodź.
Taka, taka trochę nora, taka trochę, trochę taki tam hobbita bym powiedział.
E, no i... <laughs> Miał być hobbita, ale coś nie wyszło. Trochę.
Jest git.
Spoko jest.
Fajny.
Jest git. No dobra, powiedz mi, co się dzieje, jak tu się znalazłeś i o co chodzi?
No po prostu zrobiłem świat, zacząłem nagrywać. No i szedłem na kordy plus plus. Tam niedaleko zacząłem robić sobie jakąś bazę, jakiś magazyn, coś takiego i potem poszedłem szukać czegoś, jakichś zwierząt, coś te, tego typu i zobaczyłem ciebie.
A może to połączyły się nasze multiversa?
Właśnie to jest, to jest, to jest bardzo możliwe, wiesz?
Poprzedniej nocy, zanim cię znalazłem, była strasznie wielka burza, chodziły pioruny. Nie wiem, ty też to miałeś?
Nie, ja, ja miałem spokojnie, miałem tylko deszcz sam, bez, bez burzy, nic. <clears throat> Więc dziwne.
Hmm. I po, możliwe, możliwe, że ja czytałem o multiversach w książkach, możliwe, że przez to burzę po prostu nasze światy się połączyły i ty miałeś swój świat, ja miałem swój, ty znalazłeś się na ty, znalazłeś się na tym moim świecie i może ktoś jeszcze tu się dostał.
Bardzo możliwe, ale wtedy będzie trzeba go znaleźć.
Nie, na razie jesteśmy we dwoje. No ale sko- jeśli multiversum by się otworzyło, to naprawdę mogłoby się bardzo dużo rzeczy tu dziać złych oraz dobrych.
Czemu złych właśnie?
Bo to takie jakby multiversum to co, wiesz, nieskończona ilość światów. No i tak jak na przykład miałeś Spidermana, który wszystkie części Spidermana się połączyły w jedno, to tak samo na przykład jak my, ja tu nie mam żadnych wrogów ani złoczyńców, to może ty się znalazłeś ze świata, na którym też nie ma, nie było nikogo złego, a
No. Byłem tam sam całkowicie, bez nikogo.
A na może był jakiś świat, który też się dostał do naszego, gdzie są złoczyńcy, czyli może być jakiś wróg nasz, który będzie nas próbować zabić.
Być może.
Wszystko może się stać.
Ale, ale oby nie.
Też tak myślę. Dobra, słuchaj mnie. Jakby ja ci później wyślę mój kanał, ty mi wyślesz swój kanał, zobaczymy, obczaimy wszystko. Jak masz gdzieś dom czy coś?
Mm, znaczy tam zacząłem sobie magazyn coś tam budować.
A, okej. To jakbyś chciał, oczywiście. Możemy zrobić tak, że mi brakowało ogólnie osób na tym serwerze, bo był to single player i tak nudno było bez nikogo i tak dalej. Więc zróbmy tak, że jak będziesz chciał, to możesz się wprowadzić tu bardziej w mojej dzielnicy, bardziej w teren ten, no nie?
No, dobrze, no w sumie mogę, mogę.
Bo
W sumie.
będziesz mógł sobie jakiś domek wybudować, czy jakąś bazę, co tam będziesz wolał. Jakieś swoje budowle, farmy, czy coś takiego, okej?
Okej.
Okej. No to widzowie, to jest Tomik, z tego co wiem, dowiedziałem się.
A widzowie to jest brawo.
No i co?
Więc...
Myślę, że się jakoś dogadamy, jak obaj nagrywamy i tak dalej. Sorka za te więzienie w ogóle, choć swojej temki weźmiesz.
No, bo... Fajnie byłoby je jednak odzyskać.
Gdzie ty jest tu?
W ogóle ty, ty widziałeś tą piwnicę tam?
I to są jakieś ka- ścieki kanalizacji, ja się dziwiłem, co ty robisz, to nie?
A, a patrzyłeś tam, czy jeszcze nie patrzyłeś? Bo tam war, warto też zajrzeć, nie?
Byłem tam, niestety.
W ogóle mnie bardzo zdziwiło, że ktoś był tu przede mną też jakby.
Trupia czapka tam była, okej.
No.
To, to jest creepy. Chodź.
<coughs>
Oj. No dobra, no to chodź w sumie.
Dobra.
Nie wiem, jak chcesz, to weź sobie do tego, do tej, do tego swojego magazynu, pójdź po swoje rzeczy i jak będziesz chciał, to możesz sobie gdzieś tutaj wybudować domek, może na tej górce?
No.
Albo tu?
Mogę coś tu, albo bardziej coś tu koło tego, tu gdzieś bym mógł w sumie, bo mam taki jeden pomysł na fajną bazę dosyć.
Okej, a w ogóle jak, jak oceniasz jeziorko moje?
Bardzo fajne, bardzo mi się podoba. Na shaderach by to u mnie lepiej wyglądało, ale no...
Ja...
No no.
No, jak widzowie twoi co tam mogą do mnie wejść i zobaczyć, jak to budowałem. Tam jest na shaderkach ładnie wszystko.
Zgadza się.
Ja tu bardzo lubię na przykład sobie przyjść, usiąść sobie na to kłodę, tak sobie pomyśleć, spokojnie tu jest, to nie?
<coughs> No, fajnie tu jest.
Naprawdę.
Fajnie się tu wybudowałeś.
Taka przyjazna oaza. Jeszcze nie w ogóle słyszałem o tym, że podobno na świecie jest jakaś brama do Netheru, do piekieł oraz bia-, e, brama do Endu? Endu? Jakoś tak to się chyba nazywało.
No coś takiego chyba.
Więc ciekawe, gdzie to jest i muszę, muszę poczytać w moich księgach. Y, ja jestem ogólnie taką osobą, co bardzo czyta księgi, mity i tak dalej.
Z tego, z tego co ja wiem, usłyszałem od jednego czarodzieja, że potrzebujemy dwunastu, żeby dostać się do Endu, potrzebujemy dwunastu oczu kresu i żeby odpalić ogólnie tą bramę i żeby z- zabić jakiegoś władcę, który włada tym Endem. I po prostu uwolnić tą krainę od niego.
Musimy zobaczyć, myślę, że uda się. Piekła. Będziemy musieli chyba wejść do piekieł i zdobyć coś.
Tak, z tego co czytałem, to musimy pokonać coś tam w piekle, żeby zdobyć rzeczy na zrobienie właśnie tych oczu.
Płomyki. Oraz były płomyki chyba takie ogniste te. I był jakiś czarodziej, który się teleportuje. Z niego są perły.
Tak, tak. Tak.
Okej, chodź spać może. Myślę, dobra decyzja. Idź po swoje łóżko.
Czekaj, bo ja... Ale jeszcze jest dzień.
No, ale zaraz będzie noc.
A jedyne łóżko, łóżko jedne to mam w więzieniu, a drugie to ja mam tam.
To chodź do ciebie. Tutaj nie ma przejścia. Tu. Tu jest takie ładne przejście. Ale ładnie słoneczko świeci jeszcze.
No.
Zachód słońca. Chodźmy. Okej, więc tak, widzowie. W dzisiejszym odcinku y, poznaliśmy nowego przyjaciela, kolegę oczywiście, y, który będzie nam chyba od dzisiaj towarzyszył, mam nadzieję, na serii. E, no i ten. Jak to się nazywa? Jeśli chodzi o plan na ten odcinek, to szczerze nie mam totalnie. Możemy coś pokombinować w moim domku, ale bardzo chciałbym y, zrobić trochę piwniczkę oraz możliwe, że zbudować jakąś y, bibliotekę ze starożytnymi księgami. Myślę, że będzie to super plan.
No ja chyba po, po prostu zbuduję ten domek.
Okej, to zostajesz tu na razie, tak?
Zaplanowałem.
Idziesz tam.
Znaczy tam, tam się jakoś przeniosę sobie, zrobię wszystko pod projekt i tak dalej.
Okej, to ty idź spać tu, ja wracam do siebie, się prześpię, dobranoc.
A jeszcze tylko jedno pytanie, masz, mo masz może szkło, bo by mi się szkło przydało.
Szkło?
No.
Mm, wiesz co, ja mam w domku płotki jako okno, ale
A właśnie, bo, bo ja mam taki pomysł na bazę, że będę ogólnie pod ziemią, ale góra jest przeszklona i to jest problem.
y, ogarnę ci, jak będziesz chciał, to kiedyś co ten.
Mm, dobra.
Dobra, dobranoc.
Dobranoc.
Dobra widzowie, no ogólnie myślę, że nawet spoko gostek jest z niego. Myślę, że będzie można się z nim jakby no ten zaprzyjaźnić czy coś takiego. Dlaczego nie w sumie? Um, więc no, no zostawcie suba i lajka i, i komentarz, jeśli chcecie więcej takich odcinków oczywiście.
I'm gonna step on the gas and be a lover. I'll be so quick as a flash.
Dobra. Tu będzie ogólnie, tak, tu będzie wejście na pewno. Mm. Cyk, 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 cyk. Cyk, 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 cyk. Coś takiego, jeszcze trochę niżej. Chyba będę musiał zrobić kolejną łopatę. Ale zaraz zobaczymy. No będę musiał na pewno zrobić. A nie, czekajcie, bo to źle zniszczyłem. To musi być tu, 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 tak. No jeszcze chyba jedno. Myślę, że wysokość git. No głębokość w zasadzie. Przepraszam za psa, jakby był. <coughs> Dobra. <clears throat> Powinniście mnie teraz lepiej słyszeć, jeśli się nie mylę. No, dobra. Jakoś mamy coś takiego.
Cyk, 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 cyk. A, taki zarys jakby był, można było zrobić tu. A, jakiś taki zarys sia siadł właśnie. No coś tego typu. Trzeba byłoby to odmierzyć teraz. Cyk, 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 cyk. To będzie na pewno tu. E, tu, w tym miejscu.
Shall I go now? Gas, gas, gas. I'm gonna step on the gas tonight and be a lover. Yeah, yeah, yeah. I'll be so quick as a flash and I'll be your hero. Gas, gas, gas. I'm gonna run as a flash tonight to be the winner. Yeah, yeah, yeah. I'm gonna step on the gas and see the big show. Don't be lazy, cause I'm burning for you. It's like a hot sensation. Got this power that is taking me out. Yes, I've got a Shall I go now? Gas, gas, gas. I'm gonna step on the gas tonight and be a lover. Yeah, yeah, yeah. I'll be so quick as a flash and I'll be your hero. Gas, gas, gas. I'm gonna run as a flash tonight to be the winner. Yeah, yeah, yeah. I'm gonna step on the gas and see the big show. Don't be lazy, cause I'm burning for you. It's like a hot sensation. Got this power that is taking me out.
Okej, widzowie, dziękuję wam bardzo za oglądanie tego odcineczka.
Raz, dwa, trzy, cztery.
Był to troszeczkę odcinek fabularny. Mam nadzieję, że wam się spodobało. To jest Tomik.
Cztery. Witam, witam.
Oczywiście wbijcie, oczywiście wbijcie w opisie na jego kanał, że i dobijcie mu jak najwięcej subskrypcji, żeby był chłopak popularny. No i co? Trzymajcie się, no i pa.
Dobra, widzowie, no to my chyba też będziemy się powoli żegnać. Dokończę to po odcinku, albo po prostu zrobimy osobny odcinek zbudowania tego. To był oczywiście Pan Brawo, a ja zachęcam was do subskrypcji tego kanału i zostawcie tu jak najwięcej polubień i wbijajcie też do Kryska, zostawiam wam link w opisie. Pomóżcie mi, pomóżcie mu wbić dwieście subów.
Pa.
Narka.